Cześć biegacze! Z tej strony Paweł Matner, magister fizjoterapii, trener biegania. A Ty znajdujesz się na kanale Matner Running Team. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to kliknij subskrybuję kanał, aby niczego nie przegapić. Jeżeli film się Tobie będzie podobał, to zostaw łapeczkę w górze. Jeżeli będziesz miał jakieś pytanie, to napisz swoje pytanie w komentarzu. Jedziemy z tematem. Dlaczego tętno z nadgarstka, pomiar tętna tutaj z nadgarstka w tych wszystkich zegarkach to badziew? Dlaczego to się w ogóle nie sprawdza i co teraz z tym zrobić? Przede wszystkim musimy też, dla tych, którzy nie wiedzą, mamy pomiar tętna w nadgarstce, w naszych zegarkach z nadgarstka, albo te klasyczne to jest z pasa na klatkę piersiową. Nie wiem, to miało być fajne, jakiś gadżet, wow i super, jakieś w ogóle wygodne, pomiar tętna z nadgarstka okazało się wielką wtopą, ale mimo wszystko wciąż to kupujecie, wciąż w to brniecie, gdzie proste, stare, skuteczne rozwiązania macie pod ręką, czyli pomiar tętna z pasa. I teraz mówię dlaczego. W większości przypadków, a w moim przypadku, w przypadku osób, które ze mną współpracują albo które ze mną mają kontakt, a wielu biegaczy o różne rzeczy mnie pyta, no to pomiar tętna z nadgarstka, czy bez względu na rodzaj zegarka, na firmę, koszt i tak dalej, zawsze był błędny. I tutaj pod różnym względem, czy chociażby odczyt był dziwny, że normalnie tętno jeb, wysoko do góry 200 nagle, albo też w drugą stronę. Biegnie ktoś sobie biegnie normalnie rozbieganie i nagle ma jakieś piki tam na 300, no przesadziłem, na 180, na 180 uderzeń. Kolejna sprawa, no to też na przykład na rozbieganiu ktoś ma nam tętno, a wolno biega rozbieganie i też był pomiar stąd i z pasa, no to raz na rozbieganiu ma 120, 130, a raz ma 180, 190. A na przykład jak ma to tętno 180, 190 na rozbieganiu, gdzie biegnie, dajmy na to, strzelam po 5,30, a robi później innego dnia tysiące, biega tysiące, na przykład po 4,03, 55, a tętno ma 120. No to aż takich anomalii w jego zachowaniu, w jego regeneracji, w jego tętnie nie są możliwe, żeby były. To jest oczywiście błąd pomiaru zegarka. Skąd to się bierze? Skąd to się bierze, że te zegarki, pomiar tętna z nadgarstka jest tak wadliwy? No przede wszystkim z tego względu, że on musi być dobrze dopasowany do ręki, do dłoni, do nadgarstka. Tam, może do nadgarstka, pomiędzy zegarkiem a nadgarstkiem, Dotrzeć się pot, jakiś brud, może nie przylegać dokładnie. I to już jest pierwsza rzecz, która wpływa na pogorszenie tego jakości sygnału, wpływa na błędny odczyt tętna. Kolejna sprawa, no to oczywiście to, że jeżeli my biegniemy, to najbardziej pracującymi mięśniami w naszym ciele są mięśnie kończyn dolnych, więc cała, można powiedzieć, większość krwi z dystalnych, niepotrzebnych części ciała, czyli na przykład z rączek, z narządów wewnętrznych, przecież narządy wewnętrzne są mniej zaopatrywane w krew podczas aktywności fizycznej, bo wszystko idzie do mięśni. No to właśnie tak samo dziać się może z kończynami górnymi, z dłońmi, z naszymi rączkami. I przez to też ten odczyt, pomiar tętna może być błędny. Kolejna sprawa, 3. No to grubość tkanki tłuszczowej, grubość tkanki podskórnej, grubość skóry, to też wpływa na jakość tego pomiaru tętna z nadgarstka. Więc jeżeli masz ten zegarek, to opnij go komuś, sprzedaj, to ci się nie przyda, wydałeś tylko kasę niepotrzebnie. Lepszy, skuteczniejszy i prawdziwy jest pomiar tętna tu z pasa na klatkę piersiową i on faktycznie to zdaje egzamin, aniżeli to tutaj z nadgarstka głupkowaty wymysł za tysiące złotych, gdzie zazwyczaj przepłacacie i zegarek wam nie jest do niczego potrzebny. Wczoraj rozmowa z zawodniczką, a bo mąż mi kupił taki smartwatch i tak dalej tam na urodziny czy coś. No i taki wydatek często duży. Po co? To do niczego się tobie nie przyda. A zegarek ma tobie dostarczać jak najwięcej wartości, informacji o twoim bieżącym stanie twojego treningu, jak ty robisz, co robisz teraz, żebyś nie zajeżdżał się, wykorzystywał ten czas efektywnie, bo chcesz to robić, żeby to robić fajnie, a zazwyczaj jak w coś się wkręcamy, to chcemy mieć efekty, więc nie mów, że nie chcesz mieć efektów, na pewno chcesz mieć efekty. Więc te wszystkie na tętna z nadgarstka do wyrzucenia. No zawsze najlepsze są, najprostsze rozwiązania. Pomiar tętna z klatki piersiowej, to jest właśnie to. Na tym się skup. Wymień ten zegarek na inny, albo często jest też tak, że można dokupić pomiar tętna z klatki piersiowej do takiego zegarka tutaj i sobie porównaj, to zobaczysz, jakie tam są anomalie. Bo często też zaraz możecie mówić, że nie mogę biegać wolno, no bo mam wysokie tętno i wtedy musiałabym iść. No jeżeli masz pomiar tętna z nadgarstka, to zapewne tak jest. Zapewne tak jest, bo ten pomiar jest błędny. I z tym Was pozostawiam. Pamiętajcie, najlepsze są najprostsze rozwiązania, czyli pomiar tętna z klatki piersiowej. To byłem ja, Paweł Matner. Pozdrawiam, cześć. A tutaj Denver, ostatni dinozaur.
Tak jest. Jeżeli dotrwałeś do końca, to napisz w komentarzu, że dotrwałem do końca. Może masz jakiś pomysł na kolejny film, bo nie wiem, czy ktoś to ogląda, czy nie.
Denver, ostatni dinozaur.
Bo czasem nic nie piszecie, czasem mówię tutaj do telefonu, ludzie dookoła się patrzą, co ja robię, a z drugiej strony nie ma odzewu. Odezwij się do mnie, napisz w komentarzu, dotrwałem do końca, albo może masz pomysł na kolejny film, może go zrealizuję. Czekam na twój odzew.
Jego lubią też, choć to jest wielki zwierz. Denver, ostatni dinozaur. Spróbuj zgadnąć, czy to gad, czy ssak. Jak najprawdziwszy smok, szokuje nas co krok, ale